Dzień dziewiąty, godzina szósta rano. Zajazd. Tu spotkałem fajnych ludzi, w tym bębniarza, heavy metalowca. Jak? Misiek. <laughs> Misiek Radek. Stan licznika pięćset sześćdziesiąt dziewięć. Dzień dobry, dziewiąty dzień podróży. Dziękuję za życzliwość w zajeździe Miłki za Giżyckiem. Cześć Wam. Witam w upalny dzień. Wczoraj straszliwie zmokłem, zmógł też sprzęt. Zaczęły w dwóch telefonach ekrany wariować od wilgoci, od wody. Suszę ciuchy na kierownicy podczas jazdy. Wiecie, że to jednak trochę męczy? <laughs> Niby się tylko siedzi i jedzie. Za chwilę Wam opowiem, czym się różni taka trasa powolna niż samochodem szybciutko raz, dwa, trzy do celu. Za chwilę, czyli za jakiś czas. Pozdrawiam serdecznie każdego, bez wyjątku. Hello, nic nie widzę. Orzysz, jasny gwint. W Orzyszu jestem. No ja mam nadzieję, że zobaczę łosia. One potrafią czasami stanąć na ulicy i się głupio patrzeć. No fantastyczna sprawa. Tak mnie znużyła droga, że musiałem przystanąć na takim placu leśnym. Dojechałem do agroturystycznego gospodarstwa. Teraz zobaczymy, naładujemy. Tutaj czerwone żądło. Kapitalny agroturystyczny ośrodek. Ja sobie jestem pod daszkiem. Już dwa razy zaliczyłem banią o beleczkę i piję kawę z własnego kubka. Zacnego. Zupka domowa. Cyk. Zobaczcie, jaki fajny agroturystyczny. Biblioteka jest. Tu jest pralnia, widziałem. Tak, psinka pilna. Tutaj jest nasłoneczniony plac aż do wieczora. Ale można sobie wybrać po prawej stronie gdzieś w cieniu. Jest skrzynka pocztowa. O, ognisko można zrobić. Wszystko można. Przepięknie. I zacisznie. Prześwietnie. O, tam jest huśtawka.
Bo my nie wiem, czy w niedzielę od razu nie wystrzelimy jeszcze nad morze.
dziewięćdziesiąt siedem kilometrów wyjeżdżam z agroturystyki do Grajewa. Chcę uciec przed deszczem, przed burzą. Jest po dwudziestej parę minut. No musiałem ładować sześć godzin, nie wiem jakim cudem. Myślałem, że zużyłem, będzie się ładowało z cztery godziny. Widzicie, jakie to jest wszystko na chybił trafił. Jadę, dzisiaj nie ma bata, dzisiaj będzie spanie na dziko. W końcu. No ciekawe, no chyba, że po drodze już się zrobi tak ciemno, a będzie atrakcyjne miejsce gdzieś, jakieś, nie wiem, no zobaczymy, bo to jest loteria. No i też właśnie, że może los tak chciał na przykład, nie wiem. I ta niebezpieczna, cholernie niebezpieczna droga bez, bez pobocza. Straszne to jest. Podniecenie sięga zenitu. <laughs> Pierwsze błyski. Słuchajcie, ja jestem gotowy rozłożyć namiot w szczerym polu. Oczywiście nie pod drzewem. Z dwóch stron są burze. Nie pod drzewem, ale właśnie w szczerym polu, po to, żeby mnie, mam nadzieję, nie walnęło. Ale tam jest najjaśniej, akurat tam zmierzam. Mam dwadzieścia sześć kilometrów do Grajewa. Kurczę, albo jadę se po ciemku i dojadę tam gdzieś, albo gdzieś po drodze stanę, ale wolę nie, wolę uciec przed właśnie tymi deszczami. Świetne to jest, kurczę. No szkoda, że mi się tak wydłużyło to ładowanie. Jednak te wskaźniki są wiecie czego? Dlatego, że, no mówię, to muszą być procentowe, tak jak w nowoczesnych sprzętach, nowoczesne baterie, kiedy ty wiesz do, doskonale, ile masz jeszcze czasu, na przykład jak w dronie, że na wylądowanie, czy tak jak w kamerze, że nie złapie cię ważny, ważny wywiad, ważne wydarzenie, ty myślisz, że trzy kreski to jest dużo, jasne, a przy obciążeniu sprzętu okaże się, że y, akurat jak wyjdzie prezydent z samolotu i się potknie i chcesz się śmiać, to <laughs> nagle się okazuje, że bateria się wyłączyła sekundę, skończyła sekundę wcześniej. No właśnie. I to jest tutaj. Ja byłem przekonany, że jak zostały mi dwie krechy, bo jechałem bardzo ekonomicznie na jednej, to nie jest tak. Także tych akumulatorów trzeba się uczyć, tych wskaźników. Dobra, bo ja tak przyspieszam, że zaraz się nie utrzymam jedną ręką na kierownicy, a tutaj jest tak wyprofilowane, że będę leżał. Z tyłu widziałem błysk. Ja jestem ciekaw, co ja mam teraz zrobić. Przed chwilą były takie duże błyski, jak ognie, że ja nie wiem naprawdę, co, do gospodarza gdzieś się schować? Pod drzewo nie. No to gdzie? Tylko gdzieś do gospodarza. Spojrzałem na mapę. Kawałek dalej jest w prawo jednak, czyli to mi pokazało tylko skrót. To jest to, co mówiłem, nie patrzeć na, ścież-, na, na ścieżkę rowerową.
Za sto metrów skręć w prawo.
Teraz powinienem wjechać normalnie asfaltówką, a z lewej strony coraz bardziej huczy. Teraz akurat tego nie słychać. No, ciągle nie słychać, jak ja nagrywam. O, tam coś błysnęło. Jestem, tak, jestem osaczony. Z lewej strony mam burzę, teraz przed sobą i za sobą. Nie mam tylko z prawej strony, tam gdzie skręcę za chwilę.
No, burzę. No, no, no tak, no, no ona jest daleko.
Skręć w prawo.
Nie każdy wie, jak się liczy, w jakiej odległości, czyli od błysku do huku sekundy. Ilość sekund oznacza kilometry. Uuu, kapitalnie. No co włączę nagrywanie, to akurat nie błyska. I są krzaki akurat. Nie? Przed chwilą było przepięknie. No i co? Nic. <laughs> No, no przed chwilą było. No nic, czekamy. Dawać, dawać. Słabo. Więc są dwie burze. Ja chyba niestety jadę w paszczę lwa. Czy ja się boję? Jeszcze nie. Bo to jest parę kilometrów z prawej strony. Trochę też jest przede mną. Znowu, znowu kiedy włączam, to nie ma akurat błysków. Zasłania mi barak. Był przystanek autobusowy, może pod nim mogłem się schować. Tam jest ciemnica totalna. Wy na pewno już nic nie widzicie. No i nie błyska teraz. Coś tam troszeczkę. Ja mam dwadzieścia kilometrów do Grajewa. No, na pewno mnie złapie, no nie ma bata. Zobaczymy. No jak ma się coś dziać, to, to niech się dzieje. No nie mam gdzie się schować. Mogłem przeczekać pod przystankiem. I to chyba byłby niezły pomysł. A jednak ryzykuję, jadę dalej. Ale widzę wieżę kościoła. O! Widzę wieżę jakiegoś kościoła. Jadę tam. Tam na pewno będzie przystanek i tam się zatrzymam, przeczekam burzę. No trudno. Nie będę namiotu rozstawiał, ale mogę przynajmniej posiedzieć. Posiedzieć przynajmniej w internecie, a na siedząco też mogę spędzić jakoś północy. Tak, nie będę siedział na skuterze i jechał po ciemku w ulewie i w burzy. Może to przejdzie bokiem, a może właśnie dojdzie do mnie, więc ja wyłączam i pędzę. Dalej, mam z dobre kilometr, może dwa do tego kościółka. Widziałem tylko fragment wieży. Kurczę, no przed chwilą takie fajne były błyski, chciałem wam pokazać, no ale nie ma. Dobra, ja trzymam kierownicę oburącz i jadę. Nie chcę błyskać. A, była, właśnie była. Ale to było słabe. Znaczy, przed chwilą były takie serie, że aż trwało to parę sekund. Dobra, jeszcze ktoś tam jakiś jechał facet przed chwilą samochodem, ale tutaj jest zerowy ruch. To jest taka boczna od tej sześćdziesiątki trójki niebezpiecznej, bez pobocza. Jadę totalnie wiejską drogą. Kategorii złej. Okej. Patrz, co się dzieje.
Schowałem się, wjechałem w taką wioskę. Ja pierniczę. Co normalnie numer, jaja. Uhuhu. Ale leje. Wyłączam telefon, żeby mnie nie poraziło, ponoć też takie jest ryzyko. Normalnie dwie burze. No mam fuksa, że ten przystanek tutaj cofnąłem się, wjechałem pod wielką górę i cofnąłem się, cofnąłem się z trzysta metrów. Mówię, no musi być coś do schowania się. I jest. I ja nie mogę. Jak ja bym nie zdążył na ten przystanek tutaj, to fuksek nie wiem. To byłaby tragedia. Bym zmógł jak świnia. Z wszystkim całym, z całym dobytkiem. Gdzie ja bym wysechł? Ani ogniska, ani nic. No nic bym nie zrobił. Zmarzłbym pewnie jak jasna cholera do rana. O! O baby. Tutaj zabezpieczyłem. Widać, tak. I ja nie mogę, jakby tak ktoś szedł pieszo i nie ma tego przystanku. <coughs> Naprawdę, no fuks, że wróciłem te dwieście metrów, a nie pojechałem w głąb lasu. Coś mi powiedziało, że zawróć. No, tacy to mają fajnie w domku. No ale kto się pchał? Kto się pchał? Ua. No i nie ma mowy. Muszę zostać na przystanku. Pada nadal. Burza się kręci, grzmi. Mam tutaj prezent, mam śpiwór, ale przecież nie położę się, czy nie, czy nie wejdę w śpiwór na skuterze. Po prostu na siedząco spędzę czas, dopóki nie przejdzie deszcz i nie zrobi się jaśniej. Mogę się tylko zaopatulić. O, tak, trochę chłodno jest. I nic więcej. Przygoda. Jest druga trzynaście. Burze już sobie poszły, jeszcze tylko trochę kropi. Dobrze, że nie pojechałem, bo były znowu burze. Już nie tak gwałtowne, ale było. I padał deszcz. Zmontowałem w tym czasie filmik siódmy i nuży mnie, ale w tej pozycji takiej przygarbionej i podpierając się Tragedia. To nie jest spanie. Chociaż przecież znam to z niechlubnych czasów. A, tylko że tam był jeszcze ułatwiacz do tego. A tu nie ma. I o to też chodzi. Spróbuję się zdrzemnąć, jak się rozjaśni, pojadę gdzieś rozstawić namiot i odespać. Jestem zmęczony i zziębnięty. Nie ma to tamto. Cudów nie ma. A potem zobaczymy. Trzecia piętnaście. Wyłączyli lampy. O, ja świecę czerwoną, teraz białą. Fajnie to wygląda. Wyłączyli lampy. Jeszcze pokropuję trochę. No nie mam gdzie jechać, to co będę jechał po nocy? Poczekam, aż się rozwidli, rozwidni, rozwidni i pojadę gdzieś rozłożyć namiot i odespać noc. Nie sposób zasnąć na siedząco pochylony. No nie wiem, nie umiem. A tu widać jezioro, ale nie będzie widać nawet, choćby nie wiem jak oświetlił. No, coś tam. No i gdzie to? Tam jest jezioro. Czwarta dwadzieścia. Widać jezioro. Jest chłodno. Jadę w kierunku Grajewa, ale ulicą główną. I w Grajewie mam stację benzynową. Jeśli po drodze gdzieś się nie rozbiję, żeby odespać noc, to w Grajewie jakąś herbatę czy kawę właśnie na stacji. Powoli się pakuję do jazdy. Po tej nocy ciężkiej, mokrej, zimnej na przystanku. <laughs> Dopiero co. Ot. I to zabawne nie jest. Pół do piątej. No z tamtego skrzyżowania z góry zjechałem szybko. Tutaj cyk na chodnik i pod przystanek. No, gdyby nie to, to ja nie wiem. A i tak jestem cały wilgotny, mokry prawie. Zziębnięty. Jadę, jadę. sześćset osiem kilometrów, ruszam po nocnej ulewie do Grajewa dalej. Chyba jestem w Bajtkowie, coś takiego. Czwarta pięćdziesiąt trzy, ale to i tak pada. Pada taka mrzawka nieprzyjemna. Kurczę, no ale nic, ruszyłem. Muszę jechać. Tak się zaczyna kolejny, dziesiąty dzień mojej podróży do Białowieży. Na razie jest osiemnaście stopni, ponoć ma być dwadzieścia sześć. Zobaczymy. No i muszę nadrobić kawałek. Zmarnowałem kilka kilosów znowu. Centralnie wjeżdżam z głównej drogi rozstawić namiot. Nie wiem, co to za pole, czyje.
Ładnie żądło daje radę. Tylko że tu krzywo jest. Jak ja tu rozłożę? Sam nie wiem. Niestety, ale jest strasznie deszczowo. Wjadę tu, o, i mam chwilę ciszy tutaj. Rozłożę namiot, muszę przespać się z dwie trzy godziny. Może się zmieni pogoda. Kawałek chleba mam i mam też wodę. I nic więcej nie potrzebuję teraz. Może tu na dole. Jakieś muchy, no tak, jest mokro, wilgoć. Szósta siedem. Zjechałem chyba z sześćdziesiątki piątki. Normalnie na polu. I koniec. Muszę odespać. A jak będzie lało, na to wygląda, no to niech sobie leje. Może do wieczora przestanie.